Robimy go tam dlatego, że zabraliśmy taką łąkę przy ulicy Zielonej Mieszka I, z której właściciele czworonogów korzystali. Był taki nieformalny wybieg dla psów. Budujemy na tym miejscu nowy blok mieszkalny dla 68 rodzin. W związku z tym, zgodnie z moją obietnicą, ten miejsce dla psiaków, dla czworonogów przenosimy jakby na drugą stronę ulicy Mieszka I. Wykorzystaliśmy do tego do tej pory niewykorzystany kawałek zieleni. Będzie tam ogrodzony psi park z miejscem zarówno dla właścicieli, będą mogli sobie usiąść na ławce, kiedy ich psiaki będą biegać, bawić się na przeszkodach, które dla nich tam zbudujemy. Będzie oczywiście też monitoring, oświetlenie, także to też poprawi bezpieczeństwo w tej części Chrzanowa.
Były konsultacje, zanim powstał projekt tego miejsca, psiego parku. Czy rzeczywiście uwzględniliście Państwo te uwagi, które mieszkańcy zgłaszali, jeżeli chodzi o przeszkody, nie wiem, wodę, bo takie się też pojawiały?
Tak, te uwagi mieszkańców zostały uwzględnione, ale to już czekam jakby na taką ostateczną ich opinię, kiedy ten psi park zostanie zrealizowany. Cieszę się bardzo, że jakby powstaje kolejne miejsce, w którym będą mogli spotykać się mieszkańcy, których łączy pasja i miłość do zwierzaków.
To jeszcze jedną rzecz zapytam. Pierwszy psi park, na początku były tam nieprzyjemne incydenty, dlatego postanowiliście Państwo monitorować ten teren. Czy tutaj od razu jest takie założenie?
Tak, ten psi park od początku będzie monitorowany, będzie także oświetlony. Także te kamery, one po pierwsze poprawią bezpieczeństwo na samym psim parku. Zamontowanie takich kamer przy ulicy Śląskiej całkowicie wyeliminowało problemy, które mieliśmy w tamtym miejscu. A po drugie, te kamery będą obejmowały trochę szerszy kontekst, więc to też będzie poprawa bezpieczeństwa mieszkańców osiedla Północ, bo taki monitoring, to pokazują wszystkie statystyki, działa profilaktycznie. Po prostu ludzie, wiedząc, że teren publiczny jest monitorowany, unikają różnego rodzaju ekscesów w tej przestrzeni.
Z tego psiego parku będą korzystali pewnie mieszkańcy Północy, ale także pobliskiej Trzebińskiej, bo jest blisko. A czy pojawiają się głosy albo wnioski o stworzenie podobnych miejsc w innych częściach gminy?
Tak, myślę, że kolejnym terenem, na którym będziemy chcieli urządzić tego typu inwestycje, to jest duże osiedle, osiedle Młodości, tak żeby równomiernie porozkładać tego typu atrakcje w różnych częściach naszego miasta.